Dokio! Witam Cię na tym pięknym kanale. Ja jestem Michał i spółka, a w dzisiejszym odcineczku gramy w Minecraft. Mm. No i myślę, że będziesz się cieszył z tego powodu, bo będziemy grać w Minecrafcika. No i dobra. Wchodzimy na świat nasz piękny. No i chyba z Burkiem dziś chyba pójdziemy. No i witam cię w tym nowym pięknym dniu. No i mm, widzu lub, lub widzowiu, powiem ci, że wpadajcie na kanał L trzy dwa zero i Bula i koledzy Kowal, czyli Ból, Bula i Kowal. Zmieniona nazwa. Ból i Kowal. Jesteśmy tym razem w domku i jest jasno. Yy. Oj. No i dobra. Idźmy sobie. Tym razem <clears throat> nie będziemy zbierać tych, ale chodźmy. Pierwsza rzecz to czyli polowanko. Mm, polowanko, patrzcie, parkour. Parkour! Parkier! <laughs> Nie no, nie no. Jestem rajdowcą, co ja? Jestem rajdowcą. Cyk, ojej. Pyk. Dobrze. O, to jest, to jest rodzinka, nie? A ten malutki, ja, ja nie chcę zabijać tego malutkiego, ponieważ to jest mojego mm, kolegi kurczaka. Mm. No wiecie, ja lubię kurczaki. Ale nie lubię kurczaki jakby yy, innych kurczaków. Na przykład nie lubię tej świnki. Ponieważ ona, patrzcie, co ona teraz mi zrobi. Za co proszę panią śmierć. Patrzcie już. No i przepraszam.
Ojej. Widzieliśmy tam kozę. Ej, kozo, pomożesz mi? O, dobra, jajko zniosła. Ha, ha, ha. Ojej, jaka biedna. Jaka biedna. Cyk. Dobra. To będzie tak. Teraz tu. Cyk. Cyk. Teraz tu cyk. Cyk. Jej, uratowaliśmy kurkę. Kurkę. Psum. O. Kurka, to jest, to jest wujek mojego brata. Znaczy mojego tego. Dobra, ona zniosła jajo, a my idziemy. Co? No tak, zniosła jajo. Hmm. I mama. Jej, zabiłam. Patrzcie. Raz, dwa, trzy. No i dobra. No, za trzecim razem. Za trzecim. A czekajcie chwilę. Czy to można jeść? To jest niedobra kurka. Ona jest niedobra. Ja poznaję kurki. No, zniosła jajko. Kolejne jajko. Jej, kolejne jajko. Bo chodź.
Dobra. Mm, pomogliśmy dla kurki. Ojej. Pomogliśmy dla naszej kurki. A patrzcie, patrzcie, co tu mamy. Tu mamy kopalnię. Tu mamy kopalnię. To moja kopalnia. To jest moja kopalnia. Mm, mm, mm. Jaki ten dzień był dobry. No, steka mamy już. Cześć, króweczko, ty masz steki? Ty masz steki. Czemu ona ma tyle steków? No, chyba dużo jadła. Coś mi się tak zdaje. Hej, czy wam się to drzewko podoba? Napiszcie w komentarzu, jak będą otwarte. Jeśli będą otwarte, nie? Ej, dobra. Ej, dobra, krówka, ale... <clears throat> Dobra, ona też w sobie miała trochę tego. O, to jest... Dobra, ona, ona tutaj rządzi krówkami wszystkimi. A to jest Krzysiek. Krzysiek jest niedobry, bo to brat mojego kolegi, ale on mu kiedyś zajął drzewo. No i drzewo, no i no to było jego najlepsze drzewo na świecie. Jak wiecie, ja nie lubię krów. Teraz więcej się pojawia na moje pastwisko, no i dobrze, bo to jest moja, moja horda. Moja horda. Wy to rozumiecie, to jest moja horda, wy nie macie do mnie szans. To jest prawda, że oni nie mają do mnie szans żadnych. Bo ja, ponieważ ja jestem silny w Minecrafta, nie? <clears throat> Jakby się ja się zajmuję Minecraft. No i dobra, ona jest głupia i ja jej nie lubię. A ona, ona lubi stejki. O, tu jest kura! Kura tutaj. Ja żyję. Ojej. No, to kura musiała mieć niezdolności. Tego, tego nie zebrałem. To a pod wodą mamy coś? Czy tutaj mamy zrobić kolejną kopalnię? Czy o co chodzi? To tu. Tak.
Właśnie to. Eee, czekaj, czekajcie. Czekajcie, to mój błąd, to jest mój błąd. To się nazywa mój błąd. Tutaj było kopane. Jak, jak, jak. Okej. It's my turn. My turn. Dobra, już się powoli robi ciemno, mordeczki. Ojojoj, a ja jeszcze na dodatek nie mogę wyjść z jeziora. Dobra, chodź. To, to jest takie moje najmniejsze jezioro, które widziałem. No, wiadomo, że to się kręcę w kółko. Tylko że moje pieski na razie nie chcą wychodzić, yy, ponieważ moje pieski nie lubią wychodzić tak jak. No i dobra, idźmy spać. Uuu. Psz, psz. Oj, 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 nastał ranek, dobra, idziemy kąpać się. Czy idziemy... O kurde, creeper. A to dobra, to creeper. No i go załatwię. W szpitalu. Chodź. Dobrze. Hehe. Morda mi zrobiła dziurę. Hehe. Ale z jego jest do, dobra mordka. Ja to jezioro lubię. Czy nie? Ja to jezioro lubię.
Okej. Dobra, lecimy. O. Tu mamy trzy rzeczy. Chico. Chico. Chico, czekajcie chwilę. Bo Chico. A ja znam Chico. Chico to jest mojego kolegi, który właśnie wpadnie na kanał. Pies. Czyli nasz współczesnik. Zapytajcie się tak mnie, nie? Może możecie się zapytać. Może nie chcecie się zapytać. Ja, <clears throat> czy ja na przykład y, lubię innych ludzi daily. Lubię innych ludzi daily, ponieważ nagrywają ładnie, tak? Ale jedno, co mi się nie podoba w daily, yy, nie L trzy dwa zero, tylko tego. Yy, ponieważ patrzcie, tutaj czemu kości chcę. Zmieniam malet. Malet. Dobra, lecimy z tymi ludźmi. O, patrzcie, co tu mamy. Mała kopalnia, co? Kurczę. Patrzcie. Smajken! Smajken! Łap, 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 icon. Nie, jestem trochę zmęczony. Co? Co? O co chodzi? Okej, krótka przerwa wbiła nam na kanał. Jaki kanał, nie? Siano, siano, siano zbieramy. Czy nie? Siano, siano, siano zbieramy. Ojejku!
Ale mam szczęściucho. No, jednak nie, ależ tak. Creeper? Oho, creeper! Creeper, a nie, to nie creeper. Ale jest zły. Ty, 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 ty jesteś zły. Ty, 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 ty jesteś zły. Y, y. Mm, mm. Niego zamazę. Mm, Sobel. <laughs> Kto lubi Sobela? Nikt. Czy nie? Nikt. Mm. Patrzcie, czego nie lubię. Smoker. Smoker. Janu, Janu, Janu. A jak chcesz, to ci mogę przyciągnąć własnymi rękami. Gościu. Gościu. Pyk. Cię własnymi rękami. Dawaj. Pyk. Ojej. Dobrze. Ojej. Co, chcesz mnie pluć? Mm. Mm. Ojej. A może nawet przyjaciółkę. Mm. To jest moje. To jest mój statek. To jest wszystko moje. Uuu, jakaś nowa ryba wszedła do gry. Jozin z bazin, otahala kilin, jajina z bazina. Biła z bazina. Ot. Szmatko, szmatko, klatko. O nie, ja... Oni są przesilni. Co? Wolno ciebie. Co? Kurde, kundelu ty. Gdzie jesteście, co? O, o kurde. Odejdź ode mnie.
Co? Jej, zdobyliśmy to. Jej. Mm, mm, mm. Ja wiem. Mamy bardzo mało życia. Ale to nie znaczy, że mamy umierać. To nie znaczy! Pani Foster. Mm-mm. Jego bardzo mocne. Mm-mm. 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 Oster, Oster. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ja wszystko dzisiaj wiem. Dobra. Raperskie tekst, teksty. Nie. Idźmy na jedzonko, bo mi jest potrzebne. Siano, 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 business, business, business. Mm-mm. Jego są mocne. Pani Foster. E, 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 e. Dla niego to za mocne. Mm, mm. Człowieku Foster. I tu ani. Mm, mm. To jest mocne. Mm, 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 mm. Foster. Popatrz, ziomek, na ten muły, jakie to są, jakie fury. A. Łapie to za dużo, to niezdrowo. Jak zygzak, to dziwnowo. Jak zygzak, to dziwnowo. Skacz, zobacz, ziomek, jaki muły, jakie, jakie, skacz do fury. Jaki to jest dzisiaj? Ciuch, mm, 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 mm. Jaki to jest dzisiaj? Ciuch, mm, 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 mm. Mm, mm. Foster. Pani Foster. Mm, mm. To jest mocne. U, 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 U. Foster. Zobacz, Zołek, jaki muły, o co chodzi tu do fury? U, U. Mm, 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 mm. Zobacz, ziomek, jaki muły, o co ci chodzi dla fury? Mm, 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 mm. Foster. Człowieków to jest Foster. F N A F, F N A F, F, F.
Mm. Mm, mm. Może mm, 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 Foster. Idźmy spać i, i na kreatywie spa a, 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 ci, ci, ci. Idę i na przetrwanie. E, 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 na serduszkach lecę tutaj. Na serduszkach lecę tutaj. Mm, mm, mm. Na serduszkach lecę tutaj. Mm. Mm, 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 mm. Na serduszkach lecę tutaj. Jestem przygotowany, pani Foster. Mm, mm. Bardzo mocne. Okej. Jeszcze mi nie dałeś? No dobra. Lecimy. I got you, yeah, mama, yeah, my guy, I got me fire. I want you wake up, and I want you for. Mm. I'm gonna E, A, I'm gonna S, A, I'm gonna Jako bobrza. Ty myślisz, że mnie pokonasz? Ej, on myśli, że mnie pokona. Wiecie? Uch. Mm, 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 mm. Mm, mm. Face to face? Czy co? <laughs> No fajnie. Dogadania nic nie ma. Stary jak to ziemia. Dobra. Teraz, teraz to robimy. Dobra, jeśli wam się podobał ten film, nara, cześć, no i pozdrawiamy. Wpadajcie na Bola yy, i Kowal i na L trzy dwa zero, siemanko, siema.